Proszę Państwa, tutaj oddam za chwilę głos naszym wybitnym specjalistom, panu profesorowi Wilde i panu konstruktorowi Siemińskiemu, ponieważ spotkaliśmy rzecz niebywałą. Też przed chwilką Państwu już w indywidualnych rozmowach opowiadałem o tym, że spotkaliśmy coś, czego się zupełnie nie spodziewaliśmy, kiedy przystąpiliśmy do pracy w kwietniu i coś, co takie naprawdę w tej chwili jest tak jakby... Mm, e, myślę, że najważniejszą rzeczą, która tutaj w, na hali Olivia się e, wydarzyła, oprócz całego remontu, e, wymiana kabli sprężających. Ja zaraz oddam głos specjalistom, natomiast ja powiem tylko taką, takie wprowadzenie. E, pracując tutaj w kwietniu, w maju i na początku czerwca, cali byliśmy radośni, cieszyliśmy się, że oddamy ten obiekt na początku września. Dzieci, wracając do, na lodowiska, do szkół, będą mogły od razu z tego obiektu ko-, e, korzystać. Zarówno my się cieszyliśmy, jak i, jak, jak i klub się cieszył, natomiast zobaczyliśmy coś, czego nie można było zobaczyć ani z dołu, ani z góry. Kable sprężające to jest taki element wzmacniający konstrukcję, szczegóły za chwilkę, którego nie widać ani z lodowiska, ani z widowni, ani z dachu, ani, proszę Państwa, tego nie było też widać po, po wstępnym ustawieniu rusztowań.
Właśnie, nie widać właśnie jest na północy. Nie, no, no,
Dopiero kiedy została odkuta taka, tu widać taką odkutą masę bitumiczną, kiedy od, pracownicy odkryli te kable, to my zaczęliśmy je oglądać. Za chwilę o tych kablach więcej, ale myślę, że to jest moment, kiedy oddam głos panu konstruktorowi Jerzemu Simińskiemu i panu profesorowi Krzysztofowi Wilde. Panowie, zachęcam do tego, żebyście opowiedzieli.
Cześć, cześć,
Może na początku powiem, co to jest kabel, bo może
ja w tej
Tu zielony.
nie, bo może nie wszyscy wiedzą, o, e, do czego służy.
chwili nie mam tego. Weź za w tej chwili.
Proszę głośniej trochę.
No to weź, weź kurde, tam, tam oni dopiero mają, że tak powiem, dwudziestego pierwszego rozstrzygnięcie tego, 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 tego.
Ja tu narysuję, nie wiem, czy to widać, to mnie tak trochę oślepia. E, dźwigar hali mniej więcej tak wygląda w uproszczeniu.
No mówię, dwudziestego pierwszego będzie rozstrzygnięcie, yy, bo rozpoczęli przetarg i dwudziestego pierwszego będzie rozstrzygnięcie przetargu na łyżwy.
I na dole tego dźwigara dokładany jest kabel.
Już, już jest zlecenie ten, czyli dzisiaj, za tydzień tak naprawdę, no za tydzień szesnasty, czyli dzisiaj nie może, ale no zaczekaj, bo to dwudziestego pierwszego będzie rozstrzygnięcie.
Kabel ten jest pociągany bardzo dużą siłą w oba, w obie kierunki. Powoduje wypychanie konstrukcji do góry i przez to,
Dobrze. Dobrze, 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 to, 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 to dobrze zrobimy.
i przez to ta konstrukcja ma swoją odpowiednią wytrzymałość. W momencie, w którym te kable skorodowały, ta konstrukcja zaczyna się uginać i po prostu grozi y, katastrofą.
No to dobrze, to jak zamelduję, to dobrze. dwudziestego pierwszego rozstrzygnięcie, nie? Rozpoczęto terminał rozstrzygnięcia dwudziestego pierwszego. Także to, to Krzysztof wygra na pewno, jak tak powiem, nie?
E, myśmy o, e, główną przyczyną tej korozji to jest to, iż e, nie wiem, jak to się
Dobra, cześć.
Tutaj ten zielony taki mały pstryczek, proszę.
przyciska? Aha.
Teraz następny to tu przewijamy.
Nie, następny tu.
I teraz w, w trakcie budowy te kable były zalewane masą asfaltową po to, żeby chronić te druty stalowe przed korozją. Zrobiono to niezbyt dobrze, niezbyt starannie. Wiele kabli nie zostało pokrytych tą masą. Na, na skutek tego one zaczęły nam korodować. Korozja doszła do takiego stopnia, że podjąłem decyzję, że wszystkie kable muszą być wymienione. Z tego tytułu były kłopoty. Wykonawca został w trakcie budowy zaskoczony na robotę, którą wcześniej nie przewidywał. Stanął, ja jestem w ogóle zdziwiony, że wykonawca dał radę szybko przygotować się do wymiany kabli. Zrobił to bardzo szybko, sprawnie. Była firma B B R z Warszawy, która no, podjęła się już fizycznie naciągania tych kabli.
To będzie następny slajd.
Tutaj widzimy, że na skutek korozji wiele drutów z tych kabli po prostu się pourywało. I tak naprawdę to mogło być przyczyną katastrofy tego obiektu. <clears throat> Również to, że prezes, pan Marek Kostecki, dopiął do tego remontu, prawdopodobnie uchronił przed katastrofą również, bo gdyby ta, ten remont odbywał się na przykład za rok później, to mogło być już po wszystkim. Te kable znajdowały się wewnątrz pasa dolnego tych kratownic. Myśmy tych kabli nie mogli usunąć. Nie było takiej fizycznej możliwości. Dlatego te kable teraz są zaprojektowane na zewnątrz konstrukcji. Jak będziecie oglądać, taka czarna rura, która tam biegnie, to są kable, które teraz będą po prostu y, widoczne. I w tym momencie ta konstrukcja no, ma swoją nową żywotność, nie wiem, pięćdziesiąt, sto lat, ponieważ te kable są teraz zabezpieczone fabrycznie, specjalnym smarem, w specjalnych koszulkach. Tam nie ma możliwości, żeby ta korozja się no, przedostawała. Tutaj widzimy, jak były kable kiedyś kotwione, bloki kotwiące. To jest takie miejsce, takie miejsce w, to, w tym miejscu i w tym miejscu. Naciągano kable, nakładano obrączki yy, i, i, i w ten sposób ta konstrukcja była wykonana.
E, tu mamy moment sprężania tych nowych kabli. To jest taki dźwignik hydrauliczny, który no, chwyta za te kable, naciąga, napręża e, e, bardzo dużą siłą, bo myśmy to sprężali siłą stu ton, e, takie pojedyncze kable. Tutaj widać, że nie wiem, czy to można dojrzeć, tu są otwory po tych starych kablach, a myśmy nowe kable popuścili obok. I to jest nowy blok tych kabli. No ja tak skrótowo.
No to jest.
Tak.
Czy pan profesor Krzysztof Wille coś chciałby coś dodać ewentualnie do tych informacji, które przekazał pan konstruktor Siemiński?
Ja, ja może tylko krótko, bo tu parę osób się mnie pytało, jakie było prawdopodobieństwo czy ryzyko awarii. Oczywiście jednoznacznie powiedzenie, czy się zawaliłaby w tym roku, czy nie, jest trudne do ocenienia, ale zwracam uwagę, że myśmy monitorowali stan tej konstrukcji i w przypadku, gdyby spadł śnieg niespotykany czy duży i zalegał na tej konstrukcji, to niestety szanse na awarię byłyby spore. Jednak użytkownik tą konstrukcję oczyszczał ze śniegu i właściwie bezpieczeństwo czy dopuszczenie do użytkowania nie stanowiło tu wątpliwości, także można było z tej hali używać. I jeszcze jedno chcę powiedzieć, unikalne w Polsce badania w trakcie odciążania były zrobione dzięki firmie Ekoimbud, także mieliśmy możliwość, mimo tego, że nie musieli tego nam udostępnić, utrzymać nasze instrumenty pomiarowe i na bieżąco przyglądać się tej konstrukcji. Także jeszcze raz odpowiadam na pytanie, czy awaria była tuż, tuż, czy nie tuż, tuż. Może trudno to powiedzieć, natomiast ryzyko na pewno istniało.
Dziękuję, panie profesorze. No, szanowni państwo, co dodać? Rzeczywiście patrząc na te zdjęcia, patrząc na braki tych kabli, które w, tych, w, tym, w, tych, w tym miejscu ich nie ma, tu są wyrwane, rzeczywiście pokazują jednoznacznie to, że, że no mieliśmy tutaj do czynienia z poważnym zagadnieniem inżynieryjnym, z którym trzeba było sobie poradzić. No, gdzie, dzięki tak świetnemu zespołowi e, zarówno fachowców, doradców, jak i, jak i mm, tych pracowników, tych pracowników fizycznych, którzy wykonywali tę pracę, no udało się, udało się te kable wymienić dosyć sprawnie. E, dwa miesiące to jest naprawdę na takim obiekcie wymiana kabli sprężających to jest naprawdę bardzo dobry wynik. E, dziękuję za te miłe słowa od, od projektantów, od konstruktora, bo rzeczywiście staraliśmy się tutaj zrobić to jak najlepiej, tym bardziej, że rzeczywiście zostaliśmy w wakacje zaskoczeni. Szykowaliśmy się do zupełnie innych prac i wszystko trzeba było przekonfigurować. No ale wiadomo, że dobro obiektu w tym momencie jest po prostu najważniejsze.
Trzeba ważną rzecz dodać, proszę Państwa, że to nie jest, że to nie był yy, błąd yy, w utrzymaniu bieżącym tego obiektu.
Pan prezes Kostecki.
Otóż te kable były w takiej specjalnej osłonie, gdzie nie było do nich miejsca, dostępu. I Politechnika, jak robiła ekspertyzę, to oczywiście do niektórych tych dostępów Odspawała, doszła, no ale do tych, których doszła, do tych kawałków, to no, w miarę było dobrze, prawda? Te, które tutaj widzieliście Państwo to zdjęcie, to są ekstremalne, to są przy podporach akurat. I, i dla zobrazowania, ile takich odcinków, takich, takich odcinków właśnie było metrowych, to można powiedzieć, ja to sobie tak szybko obliczyłem, bo już siedemdziesiąt metrów jest szeroka hala, jest dwanaście, dwanaście tych dźwigarów razy dwa, to jest dwadzieścia cztery razy siedemdziesiąt, no to proszę Państwa, tam jest ponad prawie tysiąc pięćset takich metrowych odcinków, gdzie takich komór metrowych, gdzie to było wszystko zalewane.
Taki komór, powiedzmy.
I nie, było, nie można było na etapie ekspertyzy odkryć tysiąc pięćset tych odcinków, odkryto ileś tam, prawda, natomiast w momencie, kiedy wykonawca wszedł na dach, zdjął cały dach, czyli był łatwy dostęp do tych wszystkich, dopiero potem te poszczególne komory metrowe, bo to widzi Pani, tam jest tej żółtej, to jest, to jest metrowy odcinek, były odkrywane. I dopiero, do, dopiero w trakcie budowy te wszystkie elementy dzięki tutaj, że tak powiem, przewidywalności i, i, i firmie Ekoinbud, i tutaj nadzorowi Politechniki, i pana Siemińskiego, i w to się włączył również pan profesor Kuś, który był konstruktorem pierwotnym tego, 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 tej konstrukcji. No, zauważyliśmy wszyscy w porę, w porę yy, tą znaczącą usterkę.
Znaczy ja dodam to, że e, Politechnika zrobiła z, z pięćdziesiąt takich odkryć, takich komór.
To było tysiąc pięćset, no tak mniej więcej, nie?
I, i no, niby z rachunku prawdopodobieństwa powinna trafić na te złe no, miejsca, a trafiła tylko na bardzo dobre miejsca. No, pech. I dlatego myśmy uznali, że jest niemożliwe, żeby pięćdziesiąt miejsc odkryć i nie trafić w zło, zło miejsce. Dlatego mój projekt w ogóle nie uwzględniał tych kabli, ponieważ ekspertyza mówiła, to jest bardzo dobry stan tych kabli. Wchodząc na remont, kazałem odkrywać po kolei wszystko. Nie tam losowo, tylko po kolei wszystko. I w ten sposób żeśmy odkryli, że te kable do niczego się nie nadają. No po prostu pech.
No rzeczywiście.
Ale, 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 ale szczęśliwy.
Gdyby nie to, to by hali nie było. Tak.
No, no.
Ale szczęśliwy.
Szczęśliwy pech.